Maj tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Szpital wojskowy w Warszawie. Anna German siedziała w poczekalni. Była sama. Zbigniew został w domu z ich sześcioletnim synem. Anna nie chciała, żeby był tutaj. To były tylko rutynowe badania, albo przynajmniej tak myślała. Ostatnio czuła ból w plecach, w kościach. Myślała, że to były tylko konsekwencje wypadku z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Jej ciało nigdy w pełni się nie wyleczyło. Lekarze ostrzegali, że będzie miała przewlekły ból, więc żyła z tym. Czternaście lat żyła z tym, ale w ostatnich miesiącach ból stał się gorszy, znacznie gorszy. Więc przyszła na badania krwi, rentgen, skan kości, żeby się upewnić, że wszystko było w porządku. Drzwi się otworzyły. Pielęgniarka wyszła. Pani German, doktor Nowak jest gotowy panią przyjąć. Anna wstała. Poszła korytarzem. Do gabinetu doktora Nowaka. Doktor Henryk Nowak był jej lekarzem od lat. Znał jej historię, wypadek, rehabilitację, niemożliwą ciążę, wszystko. Ale kiedy Anna weszła do gabinetu, zobaczyła coś w jego twarzy. Coś, czego nigdy wcześniej nie widziała. Smutek. Proszę usiąść, pani Anno. Anna usiadła. Serce biło szybko. Doktorze, wszystko dobrze? To tylko stare obrażenia, prawda? Doktor Nowak wziął głęboki oddech. Patrzył na wyniki przed sobą. Zdjęcia rentgenowskie, wyniki skanów, wyniki krwi. I nie chciał mówić tego, co musiał powiedzieć. Pani Anno, otrzymaliśmy wyniki i niestety nie są dobre. Anna zamarła. Co pan ma na myśli? Doktor pokazał jej zdjęcie rentgenowskie. Widzi pani te ciemne obszary? W kościach biodra i tutaj, w kręgosłupie? Anna kiwnęła głową. Doktor kontynuował. To nie są stare obrażenia, to są nowotwory. Guzy. W pani kościach. Anna nie rozumiała. Guzy? Jak guzy? Doktor mówił powoli, ostrożnie. Pani Anno, ma pani raka. Rak kości. Prawdopodobnie mięsak kościopochodny. To jest bardzo agresywna forma. I według skanów rozprzestrzenił się już na kilka miejsc. Cisza wypełniła pokój. Anna nie mogła oddychać, nie mogła myśleć. Rak? Ja? Jak to możliwe? Po długiej ciszy Anna zapytała, jak długo? Doktor Nowak wiedział, co pytała. Jak długo jej zostało? Spojrzał na wyniki ponownie i powiedział jedno zdanie. Zdanie, które zmieniło wszystko na zawsze. Pani Anno, jeśli nie zaczniemy natychmiastowego leczenia, ma pani może rok, może mniej. Świat Anny się zawalił. Rok? Może mniej. Ale mam dopiero czterdzieści pięć lat. Mam syna, który ma sześć lat. Mam męża. Mam jeszcze tyle do zrobienia, tyle do zaśpiewania. Doktor Nowak pochylił się do przodu. Pani Anno, rozumiem.
I dlatego musimy działać szybko. Istnieje leczenie, chemioterapia, radioterapia. Nie możemy obiecać wyleczenia, ale możemy spróbować przedłużyć pani życie, dać pani więcej czasu. Anna płakała. Pierwszy raz w życiu od wypadku czuła się całkowicie bezradna. Wypadek był okropny, ale walczyła. Rehabilitacja była brutalna, ale walczyła. Każdy kryzys w jej życiu walczyła. Ale jak walczysz z rakiem w kościach? Z czymś, czego nie możesz zobaczyć, czego nie możesz kontrolować? Doktorze, jakie są moje szanse? Doktor był szczery, szczery w sposób, który był zarazem okrutny i współczujący. Z tym typem raka, w tym stadium, statystycznie pięć lat letnie przeżycie to mniej niż dwadzieścia procent, ale pani nie jest statystyką. Przeżyła pani rzeczy, które medycznie były niemożliwe, więc nie tracę nadziei i pani też nie powinna. Anna wytarła łzy. Kiedy zaczynamy? Doktor był zaskoczony. Teraz? Chce pani zacząć teraz? Anna skinęła głową. Powiedział pan, że czas jest istotny, więc nie marnujmy go. Doktor Nowak uśmiechnął się smutno. Ta determinacja. To jest to, co czyni panią wyjątkową. Zaczniemy w przyszłym tygodniu. Przygotujemy plan leczenia. Ale pani Anno, musi pani wiedzieć, chemioterapia będzie brutalna, straci pani włosy, będzie pani bardzo chora, ból będzie intensywny i nie ma gwarancji. Anna spojrzała mu w oczy. Nie ma gwarancji w życiu, doktorze, nigdy nie było. Ale to nie powstrzymało mnie wcześniej i nie powstrzyma teraz. Anna wróciła do domu. Zbigniew zobaczył jej twarz i wiedział, coś było bardzo nie tak. Aniu, co się stało? Co powiedzieli lekarze? Anna usiadła, wzięła jego rękę i powiedziała słowa, których nigdy nie chciała powiedzieć. Zbyszku, mam raka. Zbigniew zamarł, całkowicie zamarł. Przez długą chwilę nie mówił, nie mógł. A potem zapytał głosem ledwo słyszalnym, jak źle? Anna powiedziała prawdę, bardzo źle, rok, może mniej, jeśli nie zacznę leczenia, ale zacznę i będę walczyć, jak zawsze walczyłam. Zbigniew objął ją i płakali razem, długo, bo wiedzieli, to była najgorsza bitwa. Gorsza niż wypadek, gorsza niż wszystko, ale byli też pytanie. Pytanie, które żadne z nich nie chciało zadać, ale musiało zostać zadane. Co powiemy Zbyszkowi, ich synowi? Miał dopiero sześć lat. Jak mówisz sześcioletniemu dziecku, że jego mama jest chora, że może umrzeć? Anna była jasna. Nie powiemy mu jeszcze, jest za młody, nie zrozumie. Powiemy mu, że jestem chora, że lekarze próbują mi pomóc, ale nie powiemy mu, jak poważne to jest. Nie chcę, żeby się martwił. Chcę, żeby miał normalne dzieciństwo, tak długo, jak to możliwe. Zbigniew zgodził się, chociaż to łamało jego serce.
Chemioterapia zaczęła się w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Anna była przygotowana na ból, ale nie była przygotowana na to, jak bardzo to zmieniło jej ciało. Po pierwszej sesji była chora przez tydzień. Nie mogła jeść, nie mogła pić, wymiotowała godzinami. Po drugim tygodniu zaczęła tracić włosy. Najpierw trochę, potem więcej, aż w końcu były całe garście na poduszce każdego ranka. Anna patrzyła w lustro i nie rozpoznawała siebie. Łysa głowa, blade policzki, cienie pod oczami. To nie była Anna German, biały anioł. To była chora kobieta, umierająca kobieta. Zbyszek, jej syn, zobaczył ją pewnego dnia bez chustki. Był zszokowany. Mamo, gdzie są twoje włosy? Anna próbowała się uśmiechnąć. Leki sprawiają, że wypadają, ale odrosną, nie martw się. Ale Zbyszek martwił się. Był tylko dzieckiem, ale widział. Widział, jak jego mama słabła, jak coraz więcej czasu spędzała w łóżku, jak ojciec płakał, kiedy myślał, że nikt nie patrzy. Lipiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Anna miała koncert zarezerwowany w Gdańsku. Organizator zadzwonił. Pani Anno, rozumiemy, że jest pani chora. Możemy odwołać. Anna była zdecydowana. Nie, nie odwołamy. Dam ten koncert. Zbigniew próbował ją powstrzymać. Aniu, jesteś za słaba. Chemioterapia cię wykańcza. Nie możesz podróżować. Nie możesz śpiewać. Ale Anna była niewzruszona. To może być mój ostatni koncert. Chcę go dać. Dla ludzi i dla siebie. Więc pojechała do Gdańska. Z chustką na głowie, z bólem w każdej kości. Wyszła na scenę i śpiewała. Nieperfekcyjnie. Jej głos był słabszy, oddech krótszy, ale śpiewała. I publiczność płakała, bo wiedzieli, wiedzieli, że ona umierała i że śpiewała mimo to. Po koncercie Anna zemdlała. Za kulisami. Karetka zabrała ją do szpitala. Doktor Nowak był wściekły. Pani Anno, próbuje pani zabić się. Ciało potrzebuje odpoczynku, nie koncertów. Ale Anna była spokojna. Doktorze, jeśli mam umrzeć, umrę robiąc to, co kocham. Śpiewając, nie w łóżku, nie w szpitalu, ale na scenie. To jest mój wybór. Sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Rak rozprzestrzeniał się. Pomimo chemioterapii, pomimo wszystkiego. Doktor Nowak był szczery. Pani Anno, leczenie nie działa tak dobrze, jak chcieliśmy. Musimy intensyfikować. Więcej chemioterapii. Może radioterapia. Ale muszę być szczery. To może dać pani miesiące, nie lata. Anna kiwnęła głową. Rozumiem, ale będę kontynuować tak długo, jak mogę. Październik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Anna była w szpitalu więcej niż w domu. Ból był nie do zniesienia. Leki pomagały, ale nigdy wystarczająco.
Zbyszek odwiedzał ją codziennie, przynosił rysunki ze szkoły, opowiadał o swoim dniu, próbował ją rozweselić i Anna uśmiechała się, nawet przez ból, bo to były chwile, chwile, które czyniły życie wartym. Pewnego dnia Zbyszek zapytał: mamo, kiedy wrócisz do domu? Kiedy będziesz znowu zdrowa? Anna spojrzała na Zbigniewa i oboje wiedzieli, nie było dobrej odpowiedzi. Anna wzięła rękę syna. Zbyszku, czasami ludzie chorują i lekarze robią wszystko, co mogą, ale nie zawsze mogą nas uzdrowić. Zbyszek był mądry dla swojego wieku, rozumiał więcej niż pokazywał. To znaczy, że umrzesz. Anna płakała, ale nie kłamała. To znaczy, że mogę, ale walczę, każdego dnia walczę, żeby być z tobą dłużej. Zbyszek objął ją. Kocham cię, mamo. Anna szeptała, kocham cię też, Zbyszku, więcej niż wszystko na świecie. Grudzień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Anna była w domu. Lekarze powiedzieli, że nie było sensu zostać w szpitalu. Chemioterapia przestała działać. Rak był wszędzie, w kościach, może w płucach, może dalej. Nie było już nic do zrobienia, tylko morfina dla bólu i czekanie. Zbigniew opiekował się nią. Dzień i noc. Karmił ją, mył ją, czytał jej, śpiewał dla niej, tak jak ona śpiewała dla świata. Teraz on śpiewał dla niej. I Anna słuchała i czuła pokój, bo wiedziała, że była kochana do samego końca. Styczeń tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Anna wiedziała, że czas się kończył. Czuła to. Wezwała Zbigniewa i Zbyszka. Chciała im coś powiedzieć, coś ważnego. Zbyszku, wiem, że jesteś młody i nie wszystko zrozumiesz teraz, ale chcę, żebyś wiedział. Twoja mama miała piękne życie, pełne muzyki, pełne miłości, pełne cudów. Śpiewałam dla milionów, ale najważniejsze było śpiewanie dla ciebie. Kiedy byłeś w moim brzuchu, kiedy się urodziłeś. Każda kołysanka była darem i chociaż odchodzę wcześnie, nie żałuję nic, bo miałam ciebie i twojego tatę i to było wystarczające, żeby uczynić każdą chwilę wartościową. dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego, dokładnie piętnaście lat po wypadku, Anna German umarła w ramionach Zbigniewa, z synem obok, spokojnie, bez bólu. Morfina zajęła się tym. Jej ostatnie słowa były: dziękuję za wszystko, za muzykę, za miłość, za życie. To była podróż i to była piękna podróż. Doktor Nowak, kiedy się dowiedział, powiedział dziennikarzom: Anna German przeżyła piętnaście miesięcy od diagnozy. Statystycznie powinna przeżyć sześć osiem.
Ale ona nie była statystyką, była wojownikiem i walczyła do samego końca. Nie wygrała z rakiem, nikt nie wygrywa z rakiem w tym stadium, ale wygrała coś ważniejszego. Wygrała godność, wygrała miłość, wygrała szacunek. I to jest więcej niż większość z nas kiedykolwiek osiągnie. To jest historia, jak doktor spojrzał na wyniki Anny i powiedział jedno zdanie. Ma pani może rok, może mniej. Zdanie, które zmieniło wszystko, bo od tego momentu każdy dzień był darem, każda chwila cenna. Anna mogła się poddać, mogła spędzić ostatni rok w rozpaczy, ale nie zrobiła tego. Śpiewała, kochała, żyła do ostatniego oddechu. I kiedy odeszła, zostawiła coś wiecznego, nie tylko muzykę, ale lekcję. Lekcję, że życie nie jest mierzone w latach, ale w momentach, w miłości, w determinacji, w odmowie poddawania się. I Anna German nigdy się nie poddała. Nawet kiedy rak zabierał jej ciało, nie mógł zabrać jej ducha. Ten duch żyje w jej muzyce, w jej historii, w milionach serc, które dotknęła. Żyje i zawsze będzie żyć.